No siemano drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku mojego vloga. Wczoraj sprawdzałem, wczorajszy vlog był 10, dzisiaj jest prosta matematyka, dzisiaj jest 11. I ogólnie tak, pierwsza sprawa, oczywiście mogliście zauważyć pewną małą zmianę, jakby jest w pokoju ciemno, to wynika to z tego, że postanowiłem trochę pobawić się światłem, trochę poeksperymentować i dzisiaj oświetla mnie tylko ta lampka. Chcę zobaczyć, jak po prostu wygląda, w jakim świetle wyglądam dobrze, w jakim świetle wyglądam średnio, o. I nie wiem, zobaczymy, później będę sobie może porównywał to, jak w różnych oświetleniach wyglądałem i tak dalej. Na razie tutaj proszę bardzo jest lampka. To jest jeden z powodów, dlaczego tak naprawdę jest ciemno w pokoju. Drugim jest to, że o tam, za lodóweczką, mam poprzedni mieszkańcy tego pokoju powiesili lampki choinkowe na rurach od kaloryfera. I po prostu lubię, jak jest ciemno i tylko te lampki świecą. Bardzo fajny, ładny efekt. Patrzcie, zaraz wam pokażę. O, widzicie, drodzy widzowie? Tam widać lodówkę. Widać te lampeczki ładnie, fajnie. I widać kawałek mojej mordy. Znaczy kawałek mojej mordy, bo widać po prostu moje włosy, co nie? I czekajcie, bo muszę sobie znowu poprawić kamerkę. Kurwa. Ale ta puszka się majga. Jakby od wczoraj nadal nie zmieniłem jakby za bardzo mojej konstrukcji. Polega na tym samym, co nad czym polegała wczoraj. Tylko zmieniłem puszkę z Kustosza na puszkę po Perle Export. Więc nie wiem, można powiedzieć, że jest albo gorsza, albo lepsza. Zależy, w jaki sposób na to patrzeć, bo z jednej strony Perła Export jest trochę droższa, z drugiej strony Kustosz Tequila to jest najlepsze piwo na świecie, więc zdania są mieszane. I proszę bardzo, łyknę sobie. Jakby ktoś się interesował, co dzisiaj piję w kubeczku, co dzisiaj mam w kubeczku, co dzisiaj piję, to powiem. Jak ktoś by się nie interesował, to też to powiem. Dzisiaj w kubeczku mamy miętę. Miętę z Liptona, z cytrusami chyba. Oczywiście tych cytrusów w ogóle nie czuję. No ale sam smak mięty spoko. Lubię miętę. W sumie tak sobie pomyślałem, że może bym zaczął jakieś takie fajne herbaty sobie kupować i zamiast ciągle pić kawę na przykład, albo zamiast zwykłej wody pić, to pić jakieś herbaty. Trochę to wydatek jakiś jest, jak chce się kupić jakąś dobrą, smakową herbatę, przepraszam bardzo, ale no sądzę, że nie wiem, może dla smaku czasem. W sensie też taka herbata to wiecie, to nie jest tak, że ona od razu schodzi cała, jak na przykład jak masz jakieś picie kupione w butelce czy sok, to całkiem szybko ci schodzi, ale taka herbata, to ile tam jest torebek? Dajmy, że jest 20 torebek, to jest 20 kubków jakiejś tej jakiegoś pićka. I mi się wydaje, że to jest całkiem dużo. A skoro mowa w sumie o pićku, to poczekajcie chwilę. Kolejna super sprawa, bo było widać moją mordę, super fajne zbliżenie, Kasper. Coś takiego. To są te takie tabletki musujące, rozpuszczające się typu magnes, tylko że te akurat są o smaku B-Powera, czyli o smaku Energolca i zawierają kofeinę i super w sumie sprawa, taka niby alternatywa dla Energolca, chociaż nie wiem, jak to jest z kwestią zdrowotną, czy to jest jakoś super zdrowsze od Energolca, czy tak samo szkodliwe, czy mniej, czy bardziej szkodliwe, ale po prostu takie coś kosztowało około 3-4 zł, jeśli dobrze pamiętam. Musiałbym sprawdzić sobie na rachunku, to bym mógł wam powiedzieć dokładnie, ale no jest tutaj sporo tych tabletek, nie wiem, może na opakowaniu jest dokładnie podane ile, 24 sztuki jest na opakowaniu i z dwóch takich tabletek, jak się zrobi szklankę no tego pićka, doda się wody po prostu do dwóch takich tabletek, to smakuje realnie jak jakiś taki właśnie energolec. O, wpadłem sobie w ryj. Więc w sumie tak naprawdę w cenie tych 3-4 zł mamy jakby 12 szklanek energolca, co wychodzi mi się wydaje znowu taniej niż normalny energolec. I też warto wspomnieć, że ta jedna tabletka po rozpuszczeniu w wodzie ma zawartość kofeiny odpowiadającą filiżance kawy, więc w sumie całkiem git, jeśli chodzi o kofeinę. Mi się wydaje, że całkiem spoko, tańsza, chyba tańsza alternatywa dla energolców po prostu. A jak wiecie, ja bardzo lubię tanie alternatywy, tańsze alternatywy, no bo jestem kurwa biedny i wiadomo jak to jest, trzeba szukać tanich alternatyw. Także no, jak mówiłem, mięta spoko. Smakuje mi, chociaż kurczę, mniej przeklinania, Kasper. Chociaż kurczę, no w ogóle nie czuję smaku tych cytrusów. Teoretycznie powinny być cytrusy w tym, albo chociaż cytryna, z tego co patrzyłem po opakowaniu, ale w ogóle nie czuję, tylko ten smak stricte miętowy. Jak już mówiłem, lubię smak miętowy, ale tutaj chciałbym, żeby było czuć jeszcze coś. I w sumie skoro mowa o smaku miętowym, to smak miętowy jest pyszny. Moim zdaniem jeden z lepszych smaków i w bardzo wielu rzeczach doskonale, doskonale pasuje do bardzo wielu rzeczy. I tak na przykład mogę wymienić po kolei rzeczy, które uważam, że świetnie smakują z dodatkiem mięty, jakby smaku miętowego. To na pewno pierwsza rzecz to gumy miętowe, druga rzecz to różnego rodzaju napoje miętowe, w tym między innymi taka mięta do picia, jakieś tam herbaty z miętą inne, jeszcze tymbarki miętowe, wiadomo. Tymbarki miętowe to w ogóle super sprawa. Wszystkie tymbarki z miętą smakują o wiele lepiej niż tymbarki bez mięty, bo jakby mięta wprowadza ten taki smak orzeźwienia. I nie pamiętam, jaki był mój ulubiony smak tymbarka, bo na pewno nie jabłko mięta. Jabłko mięta to jest taki średni, taki najbardziej klasyczny, ale mi aż tak nie smakował, mimo zawartości tej mięty właśnie.
No ale wracając. Kolejna jeszcze rzecz, jaka smakuje świetnie z miętą, czekolada z miętą. Jakby ja za słodyczami specjalnie nie przypadam, szczególnie za czekoladami mlecznymi, bo czekolady mleczne są strasznie obrzydliwie wręcz słodkie. Do tego stopnia, że mnie po prostu mdli, jak jem taką czekoladę mleczną. Aczkolwiek gorzka czekolada już jest o wiele lepsza i taką gorzką czekoladę z nadzieniem miętowym zjadłbym. Raczej sądzę, żebym zjadł, jakbym miał oczywiście ochotę, bo nadal to jest jakiś słodycz, ja za słodyczami za bardzo nie przypadam. Aczkolwiek skoro mowa o połączeniu czekolady i mięty, trzeba wspomnieć o lodach miętowych z kawałkami czekolady, które moim zdaniem są top tierem lodów. Najlepsze lody, jakie są, to miętowe z kawałkami czekolady i proszę się nawet nie kłócić. Chociaż w sumie możecie się kłócić w komentarzach, bo to mi po prostu będzie robiło lepsze liczby pod filmami, więc możecie w sumie się kłócić, zacząć próbować się chociaż kłócić, chociaż wszyscy wiemy, że tak naprawdę to jest najlepszy smak lodów. Mógłby się z nimi w sumie jakoś ścigać, nie wiem, coś w stylu słony karmel albo jakieś dobre sorbety. Sorbety mi się najbardziej smakują jakieś sorbety tropikalne, szczerze. Albo jakiś klasyk typu lody o smaku smerfowym, to niech pierwszy rzuci kamieniem ktoś, kto nie jadł nigdy lodów o smaku smerfowym. Jakby lody o smaku smerfowym to jest smak dzieciństwa. To jest, kurczę, nie wiem, tak samo lody o smaku gumy balonowej. Super sprawa, bardzo lubię. Chociaż się lubiłem, bo teraz nie wiem, czy aż takie słodkie by mi nie podeszły za bardzo. Wydaje mi się, że teraz ta mięta, akurat ta jedna torebeczka ma mniej smaku niż inne. Naprawdę średnio się ją pije. Chociaż ja też w sumie nie jestem jakimś specjalnym ekspertem w sprawie herbat, ani tym podobnych jakichś tam naparów i w ogóle. Nie jestem ekspertem w sprawie żadnych napojów, żadnego pożywienia, czy to napoju, czy czegokolwiek. Jakby ja po prostu mówię, co mi smakuje, a co mi nie smakuje, co nie? Na tym tylko to polega. Też nie piłem za dużo jakichś herbat, żeby mieć jakieś super zdanie, wiadomo o co chodzi. Jakiś youtuber, który wiem, że na herbatach trochę się zna i trochę ich pije, to na pewno Miłka Żmuda. Jakby polecam ogólnie kanał Miłki Żmudy. W sumie śmieszna sprawa, bo jakby ja niby tutaj kurwa nagrywam i mam wyświetlenia około 20 na jeden filmik, podczas gdy ona kurwa ma z 20 tysięcy na jeden filmik i ja polecam jej kanał. Mam nadzieję, że ona kiedyś poleci mój. <laughs> Wiecie, o co chodzi, byczki. No i tyle w sumie, ona tam całkiem dużo tych herbat pije i widziałem kiedyś jej vlogi, ten teges o piciu herbat. To teraz macie mojego vloga z picia herbat oraz z picia alkoholi. Pewnie w najbliższym czasie wróci jakiś alkohol na kanał. To też w sumie zależy od tego, czy będę przy kasie, czy nie, bo nie będę się, nie oszukujmy się, jakby jestem biednym studentem.
Ale specjalnie dla was będę się starał pić alkohol na vlogach. Specjalnie dla was, tylko dla was będę pił ten alkohol, naprawdę. Skoro w sumie mowa o tym i o vlogach ogólnie, to jakby mój współlokator wyjechał już na święta i ja wyjadę dopiero gdzieś we wtorek, tak mi się wydaje, więc teoretycznie mam jakieś 4 dni, miałem 4? A, 4 dni na nagrywanie vlogów, więc możecie teraz się spodziewać takiego streaka vlogowego daily 4, 4, to są 3 kurwa Kacper, 4 daily vlogi. Spoko sprawa mi się wydaje, przynajmniej dla was, bo to wy jesteście tutaj fanami, prawda? To wam się powinno podobać to, że nagrywam vlogi, co nie? Chociaż mi się też super podoba, bo jakby to fajna rzecz, którą się robi, jakieś miłe spędzenie czasu, jakby ja mogę się trochę wygadać, ja lubię całkiem dobrze gadać, możecie teraz zauważyć na przykład, że mam ostatnio, może na ostatnim filmiku i w sumie teraz czuję, że mam całkiem dobry flow i całkiem nieźle mi się gada. Może dlatego, że dawno nie nagrywałem, jakby to się jakoś gromadziło i ostatecznie muszę to jakoś z siebie wyrzucić, bo wydaje mi się, że jakościowo w porównaniu z niektórymi filmikami, to te dwa ostatnie są całkiem git. W sensie ten i poprzedni. Może tam te dwa następne, jutrzejszy i ze wtorku, będą też całkiem git, ale jak na razie mi się wydaje, że jest dobra passa i essa i do przodu mordy. Także ten, co wspominałem o nagrywaniu. Który będę nagrywał teraz, jutro. Współlokator wyjechał na święta. Kurwa, nie pamiętam, nie mam pojęcia już, co chciałem powiedzieć. Coś związanego ze współlokatorem, ale nie mam, kurczę, teraz powiem. Z nagrywaniem chciałem coś powiedzieć związanego, bo ogólnie, jak już mówiłem, to jest dla mnie teraz takie fajne hobby, coś fajnego, żeby sobie czasem porobić w wolnej chwili. Na pewno jest to jakoś w jakiś sposób, mi się wydaje, lepsze od jakiegoś takiego biernego, bym powiedział, spędzania czasu wolnego, czy jakieś tam ciągłe oglądanie czegoś na YouTubie, czy nie wiem, jakieś filmy, seriale i tak dalej, po prostu oglądając, że nie coś, co cię naprawdę ciekawi i coś dobrego, coś, co może trochę zmienić twój pogląd na temat sztuki, jaką jest kinematografia i nie tylko, tylko po prostu oglądanie czegokolwiek, żeby czas zapełnić. I mi się wydaje, że to, co teraz robię, jest dla mnie naprawdę o wiele fajniejszą alternatywą. To mi się w sumie zaczęło mi się to podobać, już pomijając to, że za dzieciaka już jeszcze w podstawowej właśnie szczególnie się miało tą taką zajawkę na to bycie youtuberem, bo jakby ja w sumie Jeszcze jak ja byłem w podstawówie, to ten YouTube zaczynał się dopiero rozwijać, jeśli się nie mylę. I jak byłem w podstawowie, to znanymi mi youtuberami, którzy akurat nagrywali, byli tak ludzie typu JJ Joker, CTSG, Minecraft Polska, <laughs> Magdalena Maria Monika. Możecie zauważyć, że ta czwórka youtuberów ma jedną rzecz wspólną. Granie w Minecrafta. Jakby jestem strasznym Minecraft kidem i do dzisiaj uwielbiam Minecrafta. Jedna z niewielu gier, w którą gram i gram ciągle i gram naprawdę od lat. I nie jestem w sumie, jak inni na przykład w podstawowie przestali, dopiero wrócili, jak znowu teraz w ostatnich latach się wrócił ten boom jakby na Minecrafta, to ja <laughs> praktycznie cały czas grałem w Minecrafta, mniej więcej z jakimiś mniejszymi i większymi przerwami, ale ciągle jakby regularnie. No ale wracając do tego bycia youtuberem w podstawowie, bo ogólnie w podstawowie, jak ja byłem jeszcze w podstawowie, co nie? To było kilka lat temu, to to nie było w sumie takie proste, bo tam trzeba było mieć już jakiś tam sprzęt po prostu, bo no jakąś kamerę, żeby nagrywać, nie wiem, chociażby mikrofon, żeby nagrywać jakieś let's playe, co nie? Teraz to jest, kurczę, no przyszłość, cyberpunk, co nie? Wiadomo. I no takie dobre jakby całkiem dobrej jakości kamery i mikrofony mamy już wbudowane w telefony, już po prostu możemy nagrywać takiej jakości, jakiej ja nagrywam vlogi, możemy nagrywać po prostu przy pomocy telefonu. Ja i tak nie mam jakoś super najnowszego telefonu, też mam jakiś dwu, trzyletni mniej więcej bym powiedział ten telefon. To wyobraźcie sobie, jaka musi być jeszcze lepsza jakość, jakby używać telefonu takiego z tego roku, albo z jakiegoś telefonu, który wyjdzie w 2021. To naprawdę musi być świetna jakość już dźwięku i obrazu. A jeszcze inna sprawa, jakby używać naprawdę mikrofonów jakichś i tych, i kamerek. To pewnie jeszcze lepiej by wyglądało. To też trochę i kolejna sprawa to w sumie to, że za dzieciaka wszystko to wydawało się niebotycznie drogie. Jakby kamera za jakieś 200 zł, czy mikrofon za stówę, to były naprawdę potężne pieniądze i musiałbyś pewnie odkładać latami, będąc takim dzieciakiem, small kidem z podstawowej, za moich czasów przynajmniej, żeby sobie na coś takiego pozwolić. A teraz no to, jak ja sobie teraz o tym myślę, że stówa, dwie stówy za taki sprzęcior, w sumie na święta sobie można pozwolić po prostu. A już nawet nie wspominam o tym, jak masz jakąś pracę i dorywczo chcesz sobie, znaczy dorywczo, hobbystycznie chcesz sobie coś nagrywać, no to taki najpodstawowy sprzęt to taki podstawowy sprzęt to możesz sobie kupić na luzie i z tego, co mi się wydaje, to właśnie większość osób w ten sposób zaczyna, że jakąś ma normalnie pracę czy jakieś inne zajęcie i zaczyna sobie jakoś tak hobbystycznie nagrywać. A w końcu dla niektórych to nagrywanie może zostaje po prostu głównym źródłem zarobku. I w sumie spoko opcja, jakby móc sobie zarabiać, robiąc to, co lubisz. To jest w sumie najlepsza opcja na życie, no bądźmy szczerzy. Kto by nie chciał dostawać kasę, kasę, robiąc to, co kocha. No to jest super opcja i tak trzeba żyć. I nie wiem, ja na razie nie wiem, czy chcę jakoś super łączyć swoją przyszłość z YouTube'em. Na razie to jest dla mnie po prostu no hobby, miły sposób na spędzenie wolnego czasu, jak już mówiłem. I spoko, bardzo mi się teraz to podoba. Ogólnie w życiu próbowałem wielu rzeczy, za wiele rzeczy próbowałem się zabrać i z takich, tak hobbystycznie w sensie. I w sumie takie hobby, które mi właśnie jakoś najdłużej nie przechodzi, to chyba teraz to nagrywanie. Całkiem spoko. Mi się wydaje, że może zostałem stworzony do kamery. Wiecie, kamera to trochę było cringe'owy gościu. No ale nie wytnę raczej tego, bo trochę cringe'u musi być, bo inaczej te vlogi byłyby za bardzo jakościowe, wiadomo, o co chodzi. No i w sumie to tyle, taka pogawędka o pasjach, prawda? No nie wiem, czy w sumie mogę jeszcze nazywać, czy mogę nazywać tak nagrywanie swoje pasją, czy po prostu, no wiecie, jakąś taką chwilową zachcianką, o. No bo nie robię tego jakoś super długo, zacząłem gdzieś na początku listopada, jeśli dobrze pamiętam, jest jakoś druga połowa grudnia, o. Więc trudno jeszcze to stwierdzić, ja nie nagrywam jakiś niecały miesiąc, no trochę więcej niż miesiąc tak naprawdę, z tym, że miałem też sporo przerw i to jest mój 11. filmik, co wcale nie jest jakoś dużo i jakby nadal się w sumie sporo uczę, jeśli o to chodzi. Kompletnie nie ogarniam na przykład algorytmów YouTube'a i w sumie to mi jakoś to na razie nie przeszkadza, bo jak już mówiłem, bardziej to robię tak hobbystycznie i to naprawdę niedużo osób ogląda, ale w sumie całkiem przyjemne uczucie jest, jak widzisz, że na liczniku wyświetleń jest taka już trochę większa liczba, że coraz więcej jest tych stałych wyświetleń. To jest super uczucie jak dla mnie i naprawdę mi się podoba. Fajnie, fajnie się to coś takiego robi. Fajnie wiedzieć, że ktoś ogląda to, co ty mówisz i po prostu to ogląda. Że nie coś tam skipuje, skipuje, chociaż pewnie większość z was to wszystko skipuje, bo ja wiecie, że w statystykach filmiku możesz sobie zobaczyć, ile wynosi średni czas oglądania twojego filmiku i sobie porównujesz z tym, ile trwa ten filmik i ile masz wyświetleń, więc no. Ale no wiadomo, no, ja też miałbym lepsze rzeczy do roboty niż oglądanie jakiegoś zjeba nagrywającego film na YouTubie. No jakby to ma być bardziej zajęcie dla mnie niż dla was. Chociaż jeśli wam się też podoba, to w sumie jest win-win situation, co nie? Ja się cieszę, wy się też cieszycie. No ale bardziej się dla mnie liczy to, że ja się cieszę, mi się to podoba, ja się trochę spełniam, fajne, fajne hobby i zawsze mogę trochę przyfleksować, że no siema, no ta, ja ogólnie to w wolnych chwilach nagrywam na YouTube'a, co nie? Fajnie. No wiadomo. I jakby ktoś może pomyśleć, o, pan YouTuber jakiś taki pewnie znany czy coś. Tymczasem mam około 20 średnio Powiedzmy, że teraz średnio łącząc wszystkie filmiki i ich wszystkie wyświetlenia, to bym powiedział, że średnio pod filmikiem mam około 30 wyświetleń może, więc no. Ale prawie dobiliśmy do 20 subskrypcji, więc przydałby się jakiś specjal. Obiecywałem chyba jakiś specjal na 20 subskrypcji, ale już nie pamiętam nawet jaki. Możecie mi albo napisać w komentarzach i zostawić jakąś aktywność pod tym filmikiem, albo ja będę musiał sobie sprawdzić, ale mam nadzieję, że napiszecie w komentarzu, bo jak już mówiłem, to będzie jakaś aktywność pod tym filmikiem dla mnie. I wydaje mi się, że strasznie szybko <laughs> mówię w tym filmiku. Tak szybko, że może nawet nie za każdym razem idzie zrozumieć, co akurat powiedziałem. Ale to z drugiej strony całkiem spoko opcja, bo przynajmniej nie zamulam. Mam dobre flow, mówię dużo i nie zamulam, tak mi się wydaje. I w sumie spoko też spoko sprawa, że z tego, co na razie widzę, to nie będę musiał dużo wycinać. Jakby nie będę okłamywał, nie będę okłamywał was, nie będę okłamywał siebie, kompletnie mi się nie chce tego wycinać. Jakby lubię podkładać jakąś muzyczkę do tych vlogasków, bo zazwyczaj podkładam jakąś taką muzykę albo dla mnie jakąś taką nie melancholijną, tylko zapomniałem słowa, taką przywołującą wspomnienia, co nie? Albo jakąś taką trochę memiczną, co nie? Więc zobaczymy jeszcze, co w tym filmiku na przykład dodam. Mam nadzieję też, że w pewnym momencie YouTube się nie doczepi <laughs> moich filmików, bo na przykład używam tych piosenek. No nie powiem, że mam je jakoś super legalnie, ale no nieważne, jakby dopóki mam mało wyświetleń, to chyba mogę takie rzeczy robić. Najwyżej mi po prostu zdejmą filmik. Mam nadzieję, że nikt mnie nie... Kurwa, jakby ktoś mnie pozwał za używanie tych piosenek. Może nie powinienem o tym mówić na tych vlogaskach. Może oby były na tyle cicho w tle leciały, że nikt nie zauważy, że to są naprawdę te piosenki. Mój Boże, ja nie chcę mieć żadnych prawników na głowie. Dopiero teraz zauważyłem, że lampka zasłaniała kawałek kamerki. To już w sumie bez różnicy, bo i tak widać to samo w pokoju jest ciemno. Może teraz jest trochę jaśniej, tak mi się wydaje, bo to jakby lampka świeci, więc ona daje to światło. Także ten. To by było chyba na tyle ode mnie. Powodzenia, moi drodzy widzowie. Jakby szczęścia, zdrowia, pomyślności. Nie wiem, tam żebyście... Nie wiem, jak osoby w szkołach poniżej wyższej i w sumie nie wiem, jak na innych tych uczelniach, ale u mnie zostały jeszcze 2 dni. Dobra, tym razem pokazałem poprawnie 2. Zostały jeszcze 2 dni nauki i wolne, więc w sumie nie mam nic jakby ważniejszego do napisania, żadnych polosów ani nic, tylko jeden rysunek na jutro, rysunek techniczny i zadanka z matmy na wtorek i tylko w sumie tyle. I życzę tego samego wam, żebyście mieli już wszystko z głowy, a jak macie jeszcze coś ważnego do załatwienia, to żebyście to szybko i dobrze zdali. Powodzenia, widzowie.